Prawdopodobnie nie zdziwi cię fakt, że woda wypływająca z rur nie pochodzi po prostu z pobliskiej rzeki. W większości przypadków musi ona przejść przez długi proces, zanim będzie można ją bezpiecznie pić lub używać pod prysznicem. Istnieje jednak część społeczności naukowej, która ma pewne obawy dotyczące sposobu uzdatniania tej wody, zanim będzie ona wystarczająco dobra do spożycia. Widzisz, są kraje, które nadal używają substancji do uzdatniania wody, które mogą nie być najlepsze dla naszego D N A. Winowajcą wydaje się tu być srebro koloidalne. Jest to minerał stosowany w medycynie od dawna, ponieważ dzięki niemu można pozbyć się niektórych zarazków. Jest w stanie jednak przynieść więcej szkody niż pożytku. Nie ma też zbyt wielu dowodów na to, że faktycznie dezynfekuje wodę. Naukowcy ostrzegają, że może doprowadzić do uszkodzenia D N A. Przeanalizowano wcześniejsze badania, w których mierzono wpływ srebra, azotanu srebra i nanocząsteczek srebra. I chociaż żadne z tych badań nie jest ostateczne, naukowcy uważają, że istnieje szansa, że woda poddana działaniu srebra może uszkodzić nasze D N A. Oficjalne wytyczne dotyczące jakości wody pitnej nie zawierają obecnie wartości dla srebra w wodzie, ale sugerują, że bardzo niskie stężenie może być tolerowane bez ryzyka dla zdrowia. Konkluzja? Potrzebujemy więcej badań, aby ustalić, czy ludzie pijący wodę uzdatnioną srebrem mają dowody na uszkodzenie D N A. Do tego czasu może powinniśmy trzymać się innych sposobów uzdatniania zanieczyszczonej wody. Chwileczkę, czym w ogóle jest D N A? Na twoim miejscu też zadałbym sobie to pytanie. Porozmawiajmy o bohaterze biologii molekularnej. Kwasie deoksyrybonukleinowym, inaczej D N A. Być może słyszałeś, że to budulec życia i to prawda. D N A jest jak ostateczna instrukcja obsługi dla wszystkich żywych istot, od najmniejszego mikroba do ogromnego słonia. D N A to jednak coś więcej niż tylko zestaw instrukcji. To także najlepsza pamiątka rodzinna, przekazywana z pokolenia na pokolenie, jak zabytkowy zegarek kieszonkowy dziadka. I podobnie jak zegarek, D N A istnieje od dawna, sięgając najwcześniejszego życia na Ziemi. Teraz przejdźmy do szczegółów tego, co sprawia, że D N A jest tak złożone. Składa się z mniejszych elementów, które pasują do siebie jak puzzle, a kiedy te puzzle są ułożone w określonej kolejności, mogą tworzyć wszystko, od koloru oczu po rozmiar stóp. Ale jak to wszystko działa? W jaki sposób uzyskujemy informacje z tych małych puzli? Cóż, to tajemnica, którą naukowcy odkrywają od dziesięcioleci. Wiemy jednak, że D N A potrafi pracować w zespole. Każda komórka w organizmie wielokomórkowym ma pełny zestaw D N A. Interesujące jest to, że w ciągu przeciętnego dnia nasze cenne nici kodu genetycznego mogą ulec poważnemu wstrząsowi. Pojedyncza komórka może doznać do dziesięciu tysięcy uszkodzeń chromosomów w ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin. Ale nie martw się, większość z tych drobnych wypadków udaje się naprawić. Jednak niektóre z nich mogą skutkować trwałymi błędami.
Zwanymi mutacjami lub rearanżacjami, potrafiącymi doprowadzić do niezbyt przyjemnych schorzeń w ludzkim ciele. W rzeczywistości niektóre badania sugerują, że D N A może zostać uszkodzone przez najbardziej zaskakujące rzeczy, na przykład sól. Okazuje się, że gdybyśmy technicznie mogli posypać D N A zbyt dużą ilością soli, mogłoby to spowodować poważne uszkodzenia. Ale nie martw się, to nie wszystko. Gdy tylko poziom soli zostanie obniżony, pęknięcia są naprawiane. Naukowcy jednak nie są pewni, gdzie powstają i jakiego są rodzaju. A skoro mowa o słonym środowisku, w Morzu Martwym żyje maleńki mikroorganizm o nazwie Halobacterium, który może nas wiele nauczyć o biotechnologii, a nawet o życiu na innych planetach. Dzieje się tak, ponieważ to małe stworzonko jest bardzo ambitne. W rzeczywistości Halobacterium może być kluczem do ochrony astronautów podczas misji na Marsie, jeśli chodzi o jedno z największych zagrożeń – promieniowanie kosmiczne. Może być ono szkodliwe dla D N A w komórkach astronautów, potencjalnie powodując choroby. Jednak Halobacterium wydaje się być mistrzem w naprawianiu uszkodzonego D N A, a naukowcy chcą się od niego uczyć. Badacze z University of Maryland przeprowadzili serię eksperymentów, aby przetestować granice zdolności Halobacterium do samonaprawy, wykorzystując najnowocześniejsze techniki genetyczne. Nawet po całkowitej fragmentacji D N A, te małe organizmy są w stanie ponownie złożyć cały chromosom i przywrócić go do stanu funkcjonowania w ciągu zaledwie kilku godzin. Dlaczego Halobacterium jest tak wytrwałą bakterią? Cóż, okazuje się, że naturalnie żyje w dość niegościnnych miejscach, na przykład w ultrasłonych zbiornikach wodnych, takich jak Morze Martwe. W tym obszarze większość życia morskiego szybko wysycha i zanika, ale Halobacterium ewoluowało, aby poradzić sobie z tym słonym stylem życia, co może wyjaśniać, dlaczego tak dobrze sobie radzi z promieniowaniem i z innymi rodzajami uszkodzeń. W niektórych eksperymentach naukowcy wystawili komórki Halobacterium na działanie intensywnego promieniowania U V, które całkowicie zniszczyłoby większość drobnoustrojów. Jednak osiemdziesiąt procent komórek Halobacterium przetrwało, nadal żyło i rozmnażało się. W innych eksperymentach wykorzystano komorę próżniową, aby wystawić komórki Halobacterium na działanie próżni przypominającej przestrzeń kosmiczną, a maleńkie komórki zostały uwięzione w kryształach soli, które chroniły je przed dodatkowymi uszkodzeniami. Niektórzy naukowcy twierdzą nawet, że znaleźli żywe komórki Halobacterium zamknięte w złożach soli sprzed dwustu pięćdziesięciu milionów lat. Jeśli to prawda, może to mieć poważne konsekwencje dla poszukiwania życia mikrobiologicznego na Marsie, biorąc pod uwagę dane z Mars Exploration Rovers, Spirit i Opportunity, które sugerują, że powierzchnia tej planety miała kiedyś baseny ze słoną wodą. Jeśli pomyśleć o tym w ten sposób, to z pewnością sól, a w szczególności słona woda, może uszkodzić D N A, ale może również pomóc nam lepiej zrozumieć, w jaki sposób przetrwać w trudnych warunkach.
Wciąż jest wiele rzeczy, których nie rozumiemy na temat ludzkiego D N A. To pewne, ale czy wiesz, że ty i ja dzielimy aż dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent naszego D N A? Jesteśmy prawie bliźniakami. To znaczy, pomyśl o tym, ty możesz mieć olśniewający uśmiech lub wspaniałą czuprynę, podczas gdy ja mogę mieć najbardziej urocze dołeczki lub zdolność recytowania każdej linijki z mojego ulubionego programu telewizyjnego. Ale koniec końców wszyscy składamy się z tych samych podstawowych elementów. To właśnie ta jedna dziesiąta procenta D N A odróżnia nas od siebie i sprawia, że życie jest interesujące. Być może mamy też więcej wspólnego z kapustą, niż byśmy chcieli. Okazuje się, że nasze D N A jest w pięćdziesięciu procentach takie samo, jak tego liściastego zielonego warzywa. Ale nie martw się, nie zaczniesz zaraz wypuszczać liści. Właściwie to całkiem fajnie jest pomyśleć o tym, jak każda żywa istota na Ziemi wyewoluowała z tego samego przodka ponad cztery miliardy lat temu. A ten przodek był prawdopodobnie tylko maleńkim, jednokomórkowym organizmem ze zwojem D N A. Stamtąd wyewoluowało wszystko od bakterii po ludzi z bilionami komórek. A co z naszymi najbliższymi zwierzęcymi krewnymi? Cóż, ta nagroda trafia do szympansów i bonobo. Ostatnie badania wykazały, że bonobo mają tyle samo wspólnego z naszym D N A, co szympansy. Ale to nie koniec. Pomimo tego, że dzielimy około dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszego D N A z tymi naczelnymi, my, ludzie, nadal zachowujemy się i wyglądamy zupełnie inaczej niż one. Cóż, niektórzy z nas. Naukowcy, którzy zsekwencjonowali genom bonobo, znaleźli pewne niewielkie, ale intrygujące różnice w D N A tych trzech gatunków. Różnice te mogą być kluczem do rozwikłania tajemnicy, dlaczego te wspaniałe stworzenia nie zachowują się ani nie wyglądają jak my, mimo że są tak bliskimi krewnymi.